Nie można, że to jest złamanie prawa. Policja złamała prawo, nie pozwalając nam wychodzić normalnie na drogę. Nam rolnikom. Mnie tu nie było. Przyjechaliśmy i robimy to, co do nas należy. Wyprowadzamy ludzi na ulicę, tak jak tu będzie trzeba wyprowadzić, tak w innych miejscach też wyprowadzimy. I będziemy stać na drodze. To jest święte prawo do zgromadzeń, nasze, konstytucyjne. I teraz, jeżeli policja jest nieprzygotowana, to pokazuje, w jakim stanie jest to państwo. Ale pokazuje też, że można było rolników przetrzymać na drodze kilka, kilka godzin poza drogą. To nie ma, nie ma na to naj, naszej najmniejszej zgody. I będziemy szli środkiem ulicy, a nie bokiem.
Panie Michale, czy ma pan informację, jak wygląda sytuacja w innych punktach?
Podobnie policja chce zastraszać, nie chce dopuszczać do zgromadzeń, ale rolnicy już też są na tyle doświadczeni, że wiedzą, że to nie ma od, że to nie działa od zachcianki policji, czy oni chcą, czy nie chcą. Jest zgłoszone i się wychodzi na drogę. I będzie stało tutaj to rondo, to rondo, gdzie jest y, tablica AgroUnii, będzie stało y, całe do godziny szesnastej i my po prostu y, egzekwujemy prawo.
Właśnie jesteśmy świadkami, jak część osób związanych z C P K oraz z Agrounią po jednej rundzie pomiędzy trzema rondami wjeżdża na rondo główne między drogą dziewięćdziesiąt dwa a pięćdziesiąt. Jest to trasa na Poznań, na Sochaczew, na Wyszogród. Także w tym momencie, jak widzicie, tutaj stoi ten słynny długi transport towaru, który miał niby się zepsuć. Jest to próba też zablokowania przez przedsiębiorców. Tam stoi pan właśnie z przedsiębiorców, który też dołącza się do tych rolników. Także no, jesteśmy w centrum wydarzeń. Pokażę wam, jak wygląda sytuacja w tej chwili.
Jest nagłośnienie i to nam bardzo pasuje. Da się tam wejść?
W tej chwili y, objazd na Sochaczew ze względu na remont, remonty w mieście został zamknięty, także Sochaczew w tym momencie stanie, bo cały ruch, cały o, y, objazd miasta został, był skierowany na drogę dziewięćdziesiąt dwa, a w tej chwili no niestety lepsi ludzie go przejęli. Także no na rondzie w Sochaczewie numer dwa witam, Głos News.